Hej, hej, hej! Cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku z Drapmasów na moim kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj ze mną jest mój stary.
Hej, hej, tu hop.
Co masz na ręku?
Co mam? Nic nie mam na ręku.
A.
Mam tylko odciski.
<laughs> Fu.
Ej.
No i dzisiaj przychodzimy do was z takim odcinkiem. Słuchajcie, stary wyszedł z inicjatywą, żebyśmy kupili zdrapki, razem zdrapali, bo jemu to się bardzo podoba.
Tak. A tak bardzo spontanicznie to wyniknęło.
Tak, spodobało mu się drapanie zdrapeczki od Eli i chciał zdrapać. Każde z nas wybrało sobie po dwie zdrapki za piątaka i zdrapkę za dychę.
Bo byliśmy na pysznym obiedzie, byliśmy na mieście i mówię, chodź, wejdziemy sobie do kolekturki, no.
No, tylko że ja za swoje musiałam sama zapłacić.
Ech, ale odcineczek będzie.
No już jak rozmawiamy o wszystkim, no to o wszystkim.
Już za dużo nie mów.
Za dużo nie.
<laughs>
Także mój stary wybrał sobie premię 777, a że nie było, namówiłam go na dobry rok. Na dobry rok jest z numerem 12. Wybrał sobie dużo szczęścia. Tutaj jest numer 31 i plajstra z numerem 23.
Mhm.
Też bym wzięła plajstra, ale chciałam, żeby zdrapki każda była inna, więc ja mam dużego lotka.
A ty co sobie wzięłaś?
Patrzcie, z numerem 1.
To podkowa.
Podkowa szczęścia. Tu jest duży lotek.
Mhm.
Podkowa szczęścia z numerem 9 i Gwiezdna Fortuna z numerem 7.
O.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Bardzo ładna zdrapka, no.
I po drapanku przyszykujemy karteczki, wiecie, i zrobimy losowanko. Kto wygra upominek za karteczki. Mówiłam wam, na pewno większość.
Losowanko będzie dobre, ok.
Tak, tak, losowanie. Mhm.
Dobrze, to zaczynaj pierwszy, no.
<laughs> Dobra, to ja biorę Gwiezdną Fortunę, bo to się chyba będzie ciężej drapać.
Oddaj mi moje zdrapeczki.
Twoje, twoje. O matko, jaki pazerny.
No po prostu dzisiaj mnie tak wyjątkowa chęć napadła, żeby coś podrapać.
Wyjątkowo. Dobra. Drapiemy. Kładę tak paznokieć, żebyście widzieli.
O co chodzi tu w tej zdrapce też?
Ale piękny!
Tu są liczby, ty... No ale się świecą super, no.
Wow! <laughs>
Tu są liczby?
Bo to się tak źle drapie bardzo. Ale wzięłam.
A jest jakiś inny zdrapaczek? Może mój drewniany?
Twój drewniany już dawno nie żyje.
Uch, zużyłaś mi mój zdrapaczek.
Do Ani się odezwij. Ania cię chciała adoptować, to może Ania by ci taki załatwiła, wiesz, odpłatnie.
Oh. To... Mhm. To muszę się odezwać.
Patrzcie, no przeżywa, no przeżywa. Szukamy dolara albo takiego gwiazdy, cokolwiek. Powiem wam tak, szukamy cokolwiek. 3, 31, 36, 26, 42. I mamy tak 23, żadnych, nie, jest 26 tylko, dobra.
Było blisko.
4 obok.
O, oboczek.
13 na odwrót. 25 obok. Ta zdrapka będzie pusta. Hokus pokus, czary mary.
Nigdy nie mów nigdy.
Nie no, siódemki to tak nie bardzo mnie lubią. Bardzo mnie nie lubią. O, kolejny obok. Dwójka.
33. 39, 41.
22.
Jak to się drapie.
Ciężko?
Tak.
Najgorzej w historii to się drapały czekoladki.
No to to jest na równi z czekoladkami.
Ojejku. Masakra.
O. 28, 29 nie mamy. 32 kolejny obok. 18 i 17 też nie ma.
Nie ma.
<laughs>
O, konkretnie po chłopsku.
O, łaja.
38 nie ma. Siódemka też nie. 19, 12 nie ma.
Też nie. I 1. Pustak. HM, ham. Może być. Także moja zdrapka za dyszkę jest pusta. Chodź, hopie, chodź.
O, teraz ja boję się, mam tremę.
Mam tremę. <laughs> Będziemy się tak... Ta, teraz ja usiądę na tym krzesełku, to żeś złamał.
Nie złamałem.
O!
Lekko nadłamałem.
Nie, tego nie ruszaj. Proszę, twoja zdrapka.
Dobra.
Tu, zobacz.
Drapak.
Proszę.
Poproszę mój drapak.
Czekaj.
Czy może tą końcówką?
Dlaczego to tak dziwnie stoi?
Może tą końcówką?
O. O tak musisz.
Dobrze, o co tu chodzi? Co tu drapiemy?
<laughs> Zobacz, żeby widzieli.
Po kolei. Będą widzieć dobrze.
O, tak. No chyba twoją rękę.
Tu mam obrazeczek zdrapać?
Tak.
Ojejku.
Bardzo ładnie się ją drapie.
A to całe mam tak drapać?
No i tu masz kwoty, musisz mieć dwie takie same, tutaj masz różne.
O, byłoby fajnie.
Och, byłoby, chciałobyś. Tu też nic.
200.
I 100.
Było blisko. Teraz
W czerwcu nigdy nic nie wygrałam. Sztuwa.
O, to by było najfajniej.
Widać, widać. Też nic. Patrz, jak przesuwasz, że nie widać. O, 10 tysięcy i 20 zł.
Bo jakby tu było 50, to było fajnie. Tak, tak, fajnie.
O, teraz tu w żółtym.
Przepraszam.
O, nie zasłaniaj rączką, nieładnie. Dobra, tutaj nie ma. 200 i 50, 500 tysięcy. Tu masz 10 500. 50 tysięcy 50.
O, byłoby fajnie blisko.
No i teraz no może, zobacz, grudnia nie widać.
O.
Widzisz, jak drapiesz?
Przepraszam.
No przecież ja ci tłumaczę.
Już teraz widać.
No.
10 i 200.
Tak.
Tu masz sztowa i 500. A to jest Niuli 12. Poproś Niulę, żeby trzymała kciuki.
Niula, proszę, chociaż raz.
On trzymaj kciuki, on prosi. I tu zobaczysz się, poczekaj.
50.
Tu się, zobacz, zobacz, widzisz tu? Widzisz tu? Widzą widzowie? To, co chcesz drapać?
Już widzą, no.
No teraz widzą, trzeba patrzeć.
I co mam tu zdrapać? To?
No tutaj, jeżeli Niula w tym momencie trzyma za ciebie kciuki, to będziesz miał dzwonek.
Mhm.
A jak nie trzyma, to nie będziesz miał.
Oh. Chwila prawdy. Premia. <laughs>
O, nie lubi cię. I tu
Dobra, wygrałem 20, no trudno. Bonus mam. <laughs>
chyba iglo masz.
No trudno, dobra.
Dobra, drap dalej, no.
Pustaczek. Dobra, daj następną. O, to lubię tą zdrapkę, naprawdę ją lubię.
Tak? No to zobaczymy, jak będziesz ją drapał, bo ją się...
Ciężko się ją drapie?
No jak dla ciebie, nowicjusza. <laughs> Żeście widzieli jego minę w tym momencie.
Boże, masakra. 30.
Tak. 23 i 13.
I lecimy po kolei. Tu mamy
8.
ósemeczka.
Dobra, kolejne mamy 17.
Pod kątem się lepiej drapie. 33,
33.
29, 2.
Och ty mój youtuberze.
Ej,
Co? 21.
bo się zarumieni.
<laughs> Jak się zarumieni, to przekręć boczek.
<laughs>
Odwrócił się w tej reklamie. Już. No co?
Dobra, zaraz się...
Co?
Woda się gotuje. Dobra, zaraz zdejmę.
Tak, tu mnie nogo trąca, a potem zaraz ściągnę. A, woda jest tu.
11. A, jeszcze jeden został. I siódemeczka. I co? Pusto. O.
No to teraz puszczaj mnie, puszczaj mnie.
Dobrze, mam depresję. Dobrze jest.
On ma depresję, Boże kochany.
Dobrze jest. Frajda.
No to może sobie weźmie. A nie chcesz się zamienić, kotku?
Z czym? No jakie się zamienić?
Podkowa szczęścia na plajster?
Podkowa?
No, na plaster.
Która ta podkowa?
Taka za taka.
Dobra, to ja chcę podkowę, to drap plaster.
Dobra, dzięki.
Najpierw duży lotek, duży.
Duży lot. Chociaż w sumie ty takie pechowe zdrapki wybrałeś, nie wiem, czy się chcę wymieniać.
To kolektura może pechowa.
I szukamy tak, 12, 18, 25, 26, 15 i 2. Tutaj też jest Niulowa 12.
O!
Szukana. Zobaczymy, może Niula za mnie trzyma kciuki. A, no i co, no i co?
Się okaże się.
Jedynki nie ma, ósemki nie ma, <laughs> dziesiątki nie ma. Jest 12, czterdziestek żadnych.
Gra druga. Dwójka jest. Trzynastki nie ma. 24 nie ma. 29 nie ma. No i co? <laughs> Ale żeśmy sobie wybrali zdrapki na odcinek.
Dobra, tam to tylko chodzi o to, żeby z frajdą.
O, jest 12, jest 15.
Z frajdą sobie podrapać.
Jest 18.
Super.
Jej! Ha, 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 ha. Mam 5 zł.
No i spoko.
12, 15 i 18. No i fajnie, ale się cieszę.
I to jeszcze nie koniec.
<laughs> Dwójka jest.
Jest dwójka.
7, ale to musi być więcej.
O, następna piętnastka.
15 jest, 17 nie ma. O, jest 18.
18. Ładnie drab.
Jej, dychę mam. Mam dychę. A ty, a ty, a ty. Jest dwójka, jest 15 i jest 18.
18. Ale fajna zdrapka.
<laughs> 32, 34 i 44 i gra szósta. Dwójka jest.
Jest.
Dwunastka jest i jest.
Piętnastka jest.
Ania za mnie trzyma kciuki.
O, Ania.
Bo w każdym jest dwunastka jakaś. 16 nie, 33 nie i 46 nie.
Czyli łącz... Ile?
Dwie dychy.
20 zł?
No tak. Bo tu raz, raz, dwa, trzy, 5, 10, 15, 20 zł.
Wow.
I jest taka wygrana.
No i gratuluję.
Czyli ja to, co włożyłam, to odzyskałam.
<laughs>
<laughs> Mam TTT.
No taki draping uwielbiasz.
No uwielbiam. No ale fajnie, no ale się cieszę tego.
No i fajnie, ja też się cieszę, że...
No to teraz ty plajstra swojego drap. Nie wymieniam się.
Może wymień się, może ty masz szczęśliwszą rękę. No do... Nie, ja wolę podkowy podrapać.
No to weź moją podkowę, a ja wezmę twojego plajstra. Tu już ci kładę, wstaję, przemieszczam się, transportuję, teleportuję tego.
Okej. No, aby się tylko coś udało, chociaż...
Sorki!
Kotku!
Boże, przepraszam, kolanko mnie boli.
O co tu chodzi? Tu mam drapać?
Tu masz swoje liczby, 4 muszą być. Tu masz dwie i po drugiej stronie masz dwie. I tu.
28, 23. O.
O. O, tu będę moim paznokciem świecić. Yeah.
33. Dobra, i tu.
I tu szukasz tych liczb albo podkowy. 21, nie ma. Tutaj już nie, bo to są kwoty.
A.
9 nie ma.
9. 25.
Mhm.
Proszę.
<laughs>
13. 12.
Nie widać, zobacz, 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 nie widzą.
Już widzę. 26. Oh no.
Mhm. <laughs> 1.
1.
<laughs> Oboczek.
29. Ale było blisko.
No.
16.
Mhm. I 14.
<laughs> Dobra, trudno.
Wszystkie twoje puste. Sam żeś się chciał wymienić, więc ja zasiadam do plaistra.
Dobrze, siadaj. Trzymam za ciebie kciuki.
Takie wymienianie się to jest tak chaotycznie trochę.
Dobrze jest.
Niedobrze.
Jest wszystko spoko.
Plajster z numerem 23 po wymianie należy do mnie. I szukamy trzech identycznych symboli i pszczółki. I tu mamy portfel, portfel i portfel. O, już wygrana. Ha, ha, ha.
Kotku, ja to się cieszę, że ty wygrywasz, bo ja to tam się nie nastawiam na żadne wygrane.
Nie no, żartowałam. <laughs> Nie, żartowałam, nie ma.
Ja nie wierzę w takie cuda.
Zobacz, nie ma, oszukałam.
Ej, to czemu mi robisz trąbkę?
No bo chciałam zobaczyć twoją minę, a ty mówisz, że się cieszysz, jak wygrywam.
Mhm.
Nie wiem, co mam na to odpowiedzieć. O, save, save i... Drugi raz się nie dasz nabrać.
Nie, już nie wiem.
Nie, no miałam dwa safe'y.
No i dobrze, drap dalej, zobaczymy.
Bank.
Czy tu widać? Słabo trochę jakoś tak widać te drobne te
Kolejny bank. Już. Ul. Bank. Coś, coś.
kuferek.
No, ale muszą być trzy takie same.
Tęcza.
O, jest szansa.
O! Proszę, o nie.
Nie ma szansy. Ul i gwiazda. I truskawka. A żeś pustaki wybrał. Tu już jakieś Z widziałam, ale mówię.
Kurde, no tak takie miałem przeczucie, że może coś tutaj być, a tu...
Ja nie znam kontrolny.
Mówiłem brać konkretne numery, nie brać chyby i trafy.
Ja tam.
Ale liczy się fakt, że się fajnie podrapało.
Pewnie. Słuchajcie, no mój wkład to był 20, starego 20. Ja swoje 20 w dużym lotku odzyskałam.
Odzyskałaś.
5, 10, 15, 20 i ja jestem szczęśliwa, zadowolona tego wszystko.
Ładna zdrapeczka, no fajna.
Zaraz do Was wrócimy z szybkim losowaniem. Miłego upominku dla osoby, która kupiła karteczkę, wylicytowała karteczkę. Bardzo wszystkim dziękuję za pomoc. Naprawdę jestem Wam wdzięczna.
Macie ogromne serducha, naprawdę jesteście naprawdę fantastycznymi ludźmi, naprawdę.
Tak. Tak, więc...
To jest niesamowite. Ludzie.
No, więc powiem Wam tak. Zaraz do Was wracamy z karteczkami. Dobra, wróciliśmy? <laughs> Wróciłam do Was. Tutaj chłopiec za mną, tam grzebie w internecie coś, żeby działało. Słuchajcie, no jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo wydaje mi się, że to nie jest jakieś złe z mojej strony, że to powiem, ale że są osoby, które wylicytowały kartki na dzieciaki, nie zrobiły wpłaty, nie odezwały się wcale do mnie w tym temacie. Nie powinno tak być, jeżeli ktoś nie chciał, nie powinien brać udziału w tym. Ja Wam przypominam, że ja z tego nic nie mam.
Wręcz przeciwnie, na swój koszt wysyłam, bo bezpośrednio u nich też można kupić kartki za przypuśćmy 6 zł. Jeżeli wpłacicie 6 zł, to 5 zł idzie wysyłka i dla nich zostaje tylko złotówka. Ja tutaj wysyłkę ponoszę na własny koszt, kopertę ponoszę na własny koszt. Jeszcze robię losowanie i daję upominek też na własny koszt, tylko dlatego, żeby tym dzieciakom pomóc. A trafiają się takie osoby, które licytują i nie wpłacają. No ale trudno się mówi, tak, to ten ktoś niech ma na sumieniu. Trudno. Tutaj mamy, słuchajcie, napisane tak. Mamy Reginkę naszą kochaną. Ten numer 1 to jest kartka. Numery kartek mamy. O, zawiążemy. Będę tak wrzucać. Tu mamy Ania Bogucka. Karteczka numer 2 była wylicytowana. Aniu, serdecznie dziękuję. Chciałabym powiedzieć, że Reginka, tak samo jak i Ania, za inną kwotę wylicytowały, a dużo więcej wpłaciły, także bardzo serdecznie dziękuję. Tutaj też mamy Reginkę, karteczka z numerem 3, bo to jest bardzo miłe, bardzo fajne. Tutaj powiem Wam szczerze, nawet mogę powiedzieć, Ania wylicytowała za 20, wpłaciła 50. Reginka wylicytowała 2 po 20 za 40, wpłaciła 100. Także mega wielkie dziękuję. Naprawdę Wam dziękuję, to jest super. Mamy tutaj Justyśkę, karteczka z numerem 4. Nasza Justyśka też karteczek sobie tutaj zbiór zrobiła oczywiście. <laughs> Jakbym nie składała, to się i tak roztegaca. Mamy Ewelinkę naszą, karteczka z numerem 5. O, tak. Tutaj mamy Justyśkę, karteczka z numerem 6. Bardzo Wam wszystkim, naprawdę bardzo Wam dziewczyny dziękuję, bo tutaj przecież są same dziewczyny. Za licytację, za pomoc, no. Znowu Justyśka, kartka z numerem 7. To wiecie, o, Żanetka, Żaneta K, karteczka z numerem 8. To jest dla mnie naprawdę dużo. W przyszłym roku raczej się chyba nie podejmę takiej akcji, bo mamy Asię z kanału La Fable, karteczka z numerem 9, bo nie wiem, musiałabym to naprawdę porządnie przemyśleć, bo w tym roku się podjęłam i to dużo czasu bardzo zjadło. Bardzo dużo. Żanetka, karteczka z numerem 10.
No ale w sumie, wiecie, można to sobie wyobrazić, tak? Nagrywanie tych odcinków to była dla mnie czysta przyjemność. Tutaj mamy Justynkę z kanału Zdrapko Misia, karteczka z numerem 11. I tu dla Justyny wielkie, wielkie dzięki, ponieważ była jedna, jedyna kartka, której nikt nie chciał. I Justyna do mnie napisała sama: biorę, wysyłaj, wpłacam pieniądze. <laughs> Także super. Tu mamy Asia, karteczka z numerem 13. Asia lubi trzynastki, zresztą tak samo jak i ja. Tu mamy też Zdrapko Misia z numerem 14. Tutaj też Justyna karteczki z karteczkami poszalała. Tu mamy też Zdrapko Misia z numerem 15. Ale żeś se cwaniaro losów <laughs> na ten narobiła. I Ewelinka, karteczka z numerem 18. Pierwsza kartka, którą wypisałam i napisałam, zobaczcie, nie ma ostrości. O, kartka numer 18, a potem już było tylko numer, numer, numer. Najprościej na świecie. Także mamy tutaj w kopercie jakiejś tamto. Kotku, podejdź no do płota.
Ja podeszłem i co?
No i trzeba będzie to jakoś wylosować stąd.
A kto ma losować?
No ty.
Nie, no ja nie biorę na siebie taki potężny...
Ale ty leżałeś tam i nie wiesz, który los jest ten. Wsadź tam głęboko rękę z przodu, z tyłu, z boku.
A ja nie chcę, bo ktoś by mnie po łapach dał, jakbym źle wybrał, no.
Ja to jakoś tam przemieszałam.
Przemieszaj, przemieszaj.
Wybierz gdzieś tam z przodu, z tyłu, z boku.
Ja ci trzymam kopertę, a ty mieszasz, no.
Nie. Nie, czekaj, o tak, zobacz. Się samo wymiesza.
Dobra, losuj, szybko, szybko, no.
Ty, no.
Ja nie.
Wysypuję ci karteczki wszystkie, a ty wyciągasz jedną, no. Wyciągaj jedną, wybierz jedną. I od razu otwieramy, gratulujemy. Którą wybierasz? Tą?
No. I kto wygrał?
A nie wiem.
Już szybko, szybko powiedz, bo napięcie rośnie.
<laughs> Justyśka 1988 za karteczkę numer 4. <laughs> Kogo wylosowałeś? Justynę?
Zdrapko mi się?
Nie.
Nie wiem.
Tą drugą Justynę.
Boże.
Co paczki dzieciakom zrobiła?
O! Już. Ja już kojarzę dobrze, już.
<laughs> Ta, co mówiła, że w agonii leżałeś, a ja cię opuściłam, pojechałam w góry.
O! To już buziaki dla niej, no.
O, buziaki dla niej.
Że stanęła w mojej obronie.
<laughs> Także widzicie, gratuluję serdecznie, bardzo dziękuję za pomoc dziewczyny, za karteczki, żeście naprawdę
Gratulujemy.
Że chciałyście. Dzięki Wam bardzo serdecznie. Ogromne serducha dla wszystkich osób, które taką kartkę zakupiły.
Wszystkim trzeba podziękować, bo wszyscy mają olbrzymie serduszko, no.
Tak, wszyscy. A tutaj los tak chciał, chłop wylosował, jego ręka, wiecie.
Tak, i na mnie będzie. To znaczy...
Co na ciebie? <laughs> Dziękujemy Wam, kobietki, wszystkim.
Ach,
Bardzo, bardzo. I kończymy.
zrób serduszko, tak?
Już robiłam serduszko. O tak.
O!
O, jak się ładnie błyszczy.
Wow!
Wow.
<laughs> Serduszko, naprawdę.
Wow.
<clears throat> Wspaniałe kobietki.
Dobra.
Buziaczki dla was od chopa.
Mua! I ode mnie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale już jutro.
Pa, pa!
Mamy odcinki codziennie do Sylwestra włącznie.
O, ho, ho.
<laughs> Pa, pa!
Pa.